Witam was wszystkich bardzo serdecznie drugiego grudnia, czyli w drugim odcinku Pokemonowego kalendarza adwentowego. Mam nadzieję, że pierwsza część przypadła wam do gustu. Jeśli tak i chcecie następne odcinki, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączajcie na Discorda w opisie, a my już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dzisiejszym Pokemonem jest VANILLITE. A czemu VANILLITE, a nie jego jakieś ewolucje? Dlatego, że według mnie jest bardziej ikoniczny. VANILLITE jest Pokemonem typu lodowego i został wprowadzony w generacji piątej. Jego oryginalna japońska nazwa to Vanipetti, co oznacza wanille i petit, czyli po francusku mały. Ma niecałe pół metra i waży przy tym pięć przecinek siedem kilograma. Posiada abilitki takie jak Ice Body, dzięki której podczas gradu leczy się na koniec każdej rundy o sześć przecinek dwadzieścia pięć procent oraz chroni go przed gradem. Tak samo jak Mamoswine w poprzednim odcinku posiada Snow Cloak, dzięki której podczas gradu zmniejsza celność ataków użytych przez przeciwnika o dwadzieścia procent oraz Weak Armor, który działa w taki sposób, że jeśli VANILLITE zostanie trafiony ruchem fizycznym, jego obrona spadnie o jeden poziom, ale szybkość zostanie zwiększona o dwa. VANILLITE oczywiście wzorowany jest na lodzie włoskim. Jego usta oraz oczy są niebieskie, a przy nich ma też niebieskie kryształki lodu. Jego tułów przypomina rożek do loda oraz posiada też malutkie rączki. Temperatura oddechu tego Pokemona wynosi minus pięćdziesiąt stopni, czyli prawie tyle, ile średnia temperatura na Antarktydzie. Co ciekawe, potrafi on latać. Tworzy kryształki śniegu i sprawia, że pada on w jego okolicach. VANILLITE śpi zakopany w śniegu, a powstał on z sopla lodu. Co ciekawe, pod tym jego lodem włoskim albo śniegiem, jak wolicie to nazwać, znajduje się jego prawdziwa głowa. Jest wykonana z tego samego lodowego materiału co jego ciało. Ten śnieg na jego głowie może się roztopić wtedy, kiedy na dworze jest za gorąco i wtedy pozostawia to Vanillite'a łysym. Jak już wspomniałem, VANILLITE ma swoje ewolucje. Na trzydziestym piątym poziomie ewoluuje Vanilisha, który prezentuje się tak. Oraz Vanillish na czterdziestym siódmym ewoluuje w Vaniluxa. Moja skromna opinia na temat tych jego ewolucji: nie podobają mi się, według mnie VANILLITE wyszedł najlepiej, a design jego ewolucji już taki średni. Zadebiutował w trzydziestym pierwszym odcinku serii Czerń i Biel, w odcinku pod nazwą Trzecia Bitwa Asha i Tripa, a tak wygląda jego Shiny. No i to by było na tyle z tego odcinka. Wiem, że krótki, ale na tym ma polegać ta seria. Wątpię, że chciałoby wam się oglądać dziesięć minut gadania o lodzie włoskim. W każdym razie, jeśli wam się spodobał i doceniacie moją pracę, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz, dołączyć na Discorda w opisie, a ja już dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan, siema.